Ruchy <clears throat> i takie te ruchy pompujące krążenie. Słuchając kolęd amerykańskich, relaksacja, czas na regenerację. Jest to dobra metodyka nie tylko dla alkoholików, bo myślę też o nich, że ustanawia dobre e, ciśnienie krążeniowe dla osób, które muszą przy, tymczasowo leżeć w łóżku dłuższy okres czasu, na przykład są chorzy, a mało mogą się ruszać sportowo, to dla uchowania dobrego ukrwienia i właściwa ten stanowienia właśnie swojej kondycji psychofizycznej. Jest to dobrą metodyką. Daje też do myślenia te reakcje, jak dzieci leżą i takie mają takie ruchy jakieś swoje, to trzeba rozumieć, że to jest bardzo dobre, ponieważ one wtedy stanowią właśnie swoje czucie i odpowiednie krążenie w organizmie. Jest to well zaletą i wskazane, żeby od siebie ruszały się tak, jak im potrzeba, żeby nigdy przed tym nie były hamowane czy powstrzymywane. Nie jest to nerwicą, a jest to zapobieganiem powstawania nerwicy, ponieważ nerwica to jest w moim rozumieniu ewolucjonistycznie rozumując, to jest kiedy stopowane, hamowane, blokowane jest wszelaki wyraz człowieka ekspresjonizacji, narracji jego teatrzykowej, artystycznej bytności, którą ma każdy człowiek. Taki dziwny zwierz, jaki każdy zwierz też ma w sobie to. To jeśli jest stopowane, właściwe reakcje zachowawcze, zdrowe, właściwe, które w latach dziesiątych wszędzie były widziane u ludzi, że byłoby szło tylko malować obrazy i pisać teksty piosenkowe, co w tym jest zawarte, jak i w filmach pokaza- pokazywane w teatrzykach, które były wtedy grane, się szło na rodzinne spotkanie i w T V P jeden, T V P dwa teatrzyki były grane, żeby polską ludność zainspirować do tego, to i gdy są stopowane, hamowane normalne, naturalne reakcje i ruchy, wtedy to powodować może właśnie nerwicę. Czyli że człowiek może właśnie, kiedy nie ma wyładowanej w sobie potrzeby wymowy, wyładowanej potrzeby zachowania się sportowo, też rekreacyjnie, dotleniowo, ekspresyjnie, nie ma też, gdy nie ma zachowania, realizacja seksualne, seksualnej siebie, stanowienia, może dojść do yy, nerwicy. Może do tego dojść. Ruchy, ruchy.